Mam taką fajną lampkę z Parkside'a. Nie jest zła, świeci fajnie. Dobra jest do auta, pod deską coś jak się robi, zawsze ją używam. Patrzcie, tu ładuje się normalnie przez USB-C kabel do ładowarki. No i niby nic dziwnego, ładuje się, tak? Ale ona ma też wyjście USB. Więc można coś z niej naładować, na przykład telefon w terenie. Ale co odkryłem, to wyciągniemy sobie teraz kabel z ładowarki, ten sam kabel, i podłączymy go do tej samej lampki, kurde. W trzech wymiarach istnieje ten port USB. O, lampka sama się ładuje. Czary. Perpetuum mobile. Widzicie to? Lampka się sama ładuje. Kto by się spodziewał. Teraz mogę iść i nigdy mi nie braknie prądu. Mogę świecić i fajnie, kurwa.